Tutaj w dokumentach macie numer telefonu. Powiedzieli,
Jeszcze nie dzwoniliśmy.
Damian, Lucyna, to co wyście jeszcze nie dzwoniliście?
No nie, bo czekaliśmy na was. No.
Ale, ale to nie.
Chcieliśmy jeszcze się upewnić po prostu, żebyście doradzili.
Oj matko, ale to, to tak, tak się nie robi. No, na co czekaliście? No, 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 dajcie spokój. Dzwońcie, dowiedzcie się i, i za co macie te, te zadłużenia, ile macie i od razu zadzwońcie.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę panią. Dzwonię z takim zapytaniem i prośbą do was. No po prostu dowiedziałam się, że mam tam zadłużenie przez państwa bank.
Proszę pani, pani rozmawia z firmą windykacyjną. My nie jesteśmy bankiem. Poproszę o pani numer PESEL, żebym mogła znaleźć sprawę.
Dobrze, dziewięć dwa.
I z kim mam przyjemność rozmawiać?
Szczerba Lucyna.
Proszę o chwileczkę.
Dobrze.
Pani ma u nas kilka spraw. Jedną z tych spraw jest umowa o świadczenie usług i zakup sprzętu na raty z siecią komórkową. Kwota na dzień dzisiejszy to cztery tysiące siedemset trzynaście złotych i trzydzieści siedem groszy. Kolejną jest również umowa z inną siecią, czyli to jest kwota dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem złotych i dziewiętnaście groszy na dzisiaj. Następna sprawa również z umowy o świadczenie usług z siecią komórkową, to jest siedemset dziewięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy zadłużenia na dzisiaj.
Mhm.
No i jeszcze jedna sprawa, spadek po panu Józefie. Kto to był dla pani, pani Lucyno?
Ojciec.